Spójrz teraz bardziej dokładnie na elementy związane z wartością. Z wartościami, które zarządzający, czyli ty jako właściciel i twoi wspólnicy lub zarząd, macie na uwadze, czy rzeczywiście są one stosowane, czy są tylko deklaratywne i czy realnie pracownicy mogą liczyć na to, że wartości, które im deklarujesz, rzeczywiście wszyscy, którzy są zaangażowani w pracę, w obsługę, w kontakty między sobą, wewnętrzny przepływ informacji, a także utrzymanie dobrych relacji wewnątrz firmy, wszyscy to stosują bądź nie. Jest to potwierdzenie, które stanowi też element tożsamości pracownika z organizacją. Też wyróżnik na rynku, który powoduje, że chcemy być, współtworzyć i budować tą firmę, a nie jest to tylko jakiś przystanek na drodze kariery. Spróbuj się postawić w miejscu swoich współpracowników i spojrzeć na to, jakie miejsce tworzysz, a także czy to, do jakiego miejsca ich zapraszasz, czy mają na nie wpływ, czy wchodzą w interakcję z tobą i z kierunkiem działania, czy dajesz im na to przestrzeń, a dzięki temu mogą oni współodpowiadać za efekty, które przynoszą każdego dnia, czy w związku z tym mogą czuć sami odpowiedzialność za to, co i jak robią na co dzień, a dzięki temu język komunikacji w twojej organizacji będzie zupełnie na innym poziomie, co pozwala w większym komforcie osiągać duże rzeczy, duże realizacje, duże wizje wytworzone wspólnie i jest to kolejnym spoiwem, które tworzy dla danego pracownika miejsce wymarzone, w którym się czuje dobrze i ten poziom zaangażowania dzięki temu jesteś w stanie wypracowywać na zupełnie, zupełnie innym levelu, który może być bardzo silną informacją, że szanujesz swoich współpracowników, cenisz i nie wyrażają tego każde pieniądze, które jesteś gotów im zapłacić w postaci prowizji, wynagrodzenia, premii, że coś jeszcze tworzy takie silne spoiwo i komunikat w stosunku do nich, który razem potrafi z tobą w synergii realizować bardzo duże rzeczy, które im postawisz jako do osiągnięcia, a także do których osiągnięcia ich zaprosisz.